Kacper, jeżeli możesz kilka słów a propos dzisiejszego spotkania, poproszę.
No to na pewno nie... Co tu powiedzieć? Drużyna z Pelplina zdominowała nas na desce. 52-31, 20 zbiórek w ataku. To na pewno dało im dużo. Gdy my goniliśmy wynik, oni zbierali, dobijali. <clears throat> Ale no, nie poddawaliśmy się, walczyliśmy, mimo tego, że byliśmy w okrojonym składzie. No i uważam, że druga połowa była na pewno trochę lepsza niż pierwsza. Było widać więcej dominacji i bardziej walczyliśmy. I uważam, że no, co prawda lepiej by smakowało zwycięstwo, ale <clears throat> nie oddaliśmy tej wygranej Pelplinowi za darmo i uważam, że to jest całkiem niezły prezent dla naszego trenera na urodziny dzisiaj.
Super, dziękuję pięknie. Trenerze, jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Jeżeli mógłby trener kilka słów a propos dzisiejszego spotkania.
Dobry wieczór, bardzo dziękuję za życzenia. Dziękuję też Kacprowi, że wspomniał. Powiedział bardzo mądrą rzecz. No, przegraliśmy deskę sromotnie 53-31. Tutaj drobnym naszym usprawiedliwieniem jest to, że tak naprawdę graliśmy z jednym nominalnym wysokim graczem. Kacper zastępował Oskara. Nie mieliśmy Maćka Szyszczyka, nie mieliśmy Konrada Rosińskiego, nie ma już z nami Willa Bartona, a także Andrzej Krajewski dostał postrzału i niestety nie mógł wystąpić. To naprawdę przysięgło się cały zły los dzisiaj przeciwko nam. Ale ja jestem dumny z chłopaków, ponieważ podjęli walkę, ponieważ nie położyliśmy się. Mimo tego, że najwyższa przewaga była 17 punktów, potrafiliśmy jednak gonić przeciwnika i nie dawać oddechu. Pomysłem na ten mecz była nasza strefa, która zdała egzamin, bo 4 na 24 za 3 gospodarzy to 16,7% to jest bardzo dobry dla nas wynik, bardzo słaby dla przeciwników, no ale niestety 20 zbiórek ofensywnych i 21 punktów drugiej szansy spowodowało, że dzisiaj niestety wyjeżdżamy z porażką, ale tak jak wcześniej wspomniałem i mogę to powtarzać, jestem dumny z chłopaków, że mimo tych przeciwności losu nie poddaliśmy się, graliśmy, można powiedzieć, jak równy z równym, chociaż byliśmy jak zranione zwierzę i jednak ten charakter pokazaliśmy i za to należy nam się pochwała. Niestety za ładną grę i za determinację punktów się nie dodaje, więc wracamy z jednym punktem i już myślimy o następnym meczu, a przede wszystkim musimy wylizać, kolokwialnie mówiąc, nasze rany, bo ciężko jest rotować i drugi raz już przeciwnika nie zaskoczymy tym, że będziemy 3/4 meczu stali strefą.
Panie trenerze, jeżeli możemy tak odnieść się powoli do końca sezonu, bo w przestrzeni medialnej gdzieś słychać głosy o tym, że wasz zespół jakby już porzucił ten cel playoffowy.
Czy to jest prawda, bo widząc dzisiejszy mecz, to raczej się nie położyliście i nie kładziecie, ale jak to wygląda?
Raczej już nawet iluzorycznych szans nie ma na play-offy, ponieważ drużyny walczące o miejsca 7-8 będą grały jeszcze między sobą, więc na pewno ktoś wygra, czyli ktoś nam ucieknie. Ale ja mogę obiecać, że żadnego meczu nie potraktujemy ulogowo i każdym meczu do końca sezonu będziemy grali dla naszych kibiców, będziemy grali dla naszych rodzin, dla honoru, dla może ich sławy w przyszłości. No i też na pewno większe minuty dostaną gracze młodsi, którzy, tak jak dzisiaj Kacper pokazał, że są już gotowi na to, żeby grać na tym poziomie, z czego ogromnie się cieszę i to pokazało, że można inwestować w tą naszą koszalińską młodzież i naprawdę to jest takie światełko w tunelu, które dzisiaj jest dla mnie osłodą, zwłaszcza w tym dniu solenizanta. I no szkoda, że nie wygraliśmy, ale dziękuję drużynie za to, że walczyła, że się nie położyliśmy.
Super, dziękuję pięknie.
Dziękuję najmocniej.
Dziękuję.